Cześć, tu elpiczek. Chciałem wam przedstawić dzisiaj nową grę World of Tanks Generals. Pokażę wam bitwę z komputerem. Miejmy nadzieję, że szybko to będzie. Można jeszcze oczywiście grać bitwę przeciwko jednemu graczowi lub podstawowe szkolenie bojowe. Ja pokażę wam bitwę z komputerem. Pokażę wam teraz mniej więcej, o co chodzi. Tutaj macie ilość karnistrów, które możecie wykorzystać. Tu macie swoje karty, każda karta ma określoną ilość karnistrów, które potrzebuje do użycia. Jak widzicie, tu jest 6, ja mam 5, czyli tych dwóch kart nie można użyć. Czołgi średnie i czołgi ciężkie dodają po jednym karnistrze, więc wtedy zyskujemy. No nic, powoli zaczniemy. Mam 5 jakby ruchów. Bierzemy czołg średni i jednostką bojową zaatakujemy. Tutaj mamy ilość życia naszej głównej jednostki, którą musimy bronić. Tu jest jednostka przeciwnika, którą trzeba zniszczyć, ma tyle punktów życia. Tu są punkty, które używamy jako uderzenie. Tu ma 1, tu 2, tu jest 7 punktów życia danego czołgu. Skończymy turę i teraz będzie kolej przeciwnika. Mój ruch teraz, jak widzicie, było 5 plus 1, to mamy 6 ruchów. Można wybrać jakiś lepszy czołg z 9 obrażeniami i z 3 obrażeniami i 9 życiami. Ale może najpierw przesuniemy ten. Zaatakujemy. Teraz postawimy bliżej T35-1 i zaatakujemy bazę. No i zapomniałem nacisnąć koniec tury. Więc ta gra tak wygląda. Jak dla mnie nie jest to zbyt ciekawa gra. Nie wiem, czy długo pogram w to, czy raczej nie.
Rozegrałem kilka bitew z przeciwnikami. Jest to strasznie nudne jak dla mnie. Nie wiem jak inni. Ja raczej nie pozostanę przy tej grze. Są jeszcze, jak widzicie, karty specjalne. Tym rozkazem możesz zadać straty wrogiemu celowi. Zadaj 2 punkty uszkodzeń wybranej jednostce, oddziałowi lub sztabowi przeciwnika. Tutaj też, tu akurat można przywrócić 2 punkty wytrzymałości swojemu sztabowi. Dalej mamy 6 punktów. Ruszymy. Zniszczymy ten. Mamy jeszcze 6 punktów. Wyjedziemy kolejnym. Zniszczymy kolejny czołg. Zniszczymy. Znaczy strzelimy w bazę. Kolejny ruch. I ta gra tak wygląda. Oczywiście można odkrywać tam, tak jak w World of Tanks, różne inne karty, ulepszać, ale jak dla mnie ta gra jest zbyt nudna. <clears throat> Tak naprawdę nic ciekawego, więc ja raczej nie będę grał w tą grę. Oczywiście są ludzie, którym ta gra przypadnie do gustu. Ja do tych osób nie będę należał. Jeżeli komuś z Was się ta gra podoba, oczywiście może grać. Jest to jeszcze oczywiście beta zamknięta. No ale jeżeli dużo się nie zmieni, to tak jak mówiłem, ja w to grać raczej nie będę. Może ktoś inny, komuś się naprawdę spodoba.
Jak widzicie, zostało przeciwnikowi tylko 6 punktów życia. Ale dołożył sobie teraz jeszcze 7 obrony, więc troszkę mu przybyło. Postaramy się go zablokować w najbliższym czasie. Mogłem sobie jeszcze użyć oczywiście tej karty, żeby dodać sobie 2 punkty życia, ale nie dodałem. No i popełniłem błąd teraz mały, ale nieduży. Teraz zablokowałem przeciwnika, gdyż tylko w tych trzech polach może ustawiać swoje karty. Aktualnie nie ma miejsca. Zniszczyłem go. Wygrałem. Tak to wygląda. No i co? A pokażę Wam jeszcze, jak wygląda rozbudowa. Mamy punkty doświadczenia, które wymieniamy tutaj oczywiście na różne karty. Niżej nie można przewinąć, więc nie wiem, czy to tylko do czwartego poziomu, czy nawet do trzeciego, czy więcej. Oczywiście różne nacje. Nic, to tyle. Do usłyszenia następnym razem.